Cześć, tu Patrycja, witam Was w kolejnym odcinku z Nowego Jorku. Dzisiaj udajemy się na Brooklyn Bridge, czyli most brukliński, który właściwie znajduje się za nami. No to zaraz Wam też wszystko pokażę. Dzisiejszy poranek zaskoczył nas pięknym słoneczkiem, więc trochę się cieszymy, bo idziemy dzisiaj na summit, na ten punkt widokowy, na cały Nowy Jork, podobno najlepszy tutaj, więc no jesteśmy super szczęśliwe. Zaraz idziemy się przejść mostem bruklińskim, który wcale nie jest taki krótki, bo on ma niecałe dwa kilometry, dzieli dwie dzielnice, dzieli Manhattan z Brooklynem, więc no to dzisiaj zobaczymy. Później mam w planie też może Chinatown, Little Italy i Soho, no ale zobaczymy jak z czasem, bo na godzinę czternastą trzydzieści mamy właśnie summit. Więc zapraszam Was na spędzenie dnia razem ze mną, a jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka z Nowego Jorku, no to zachęcam do nadrobienia. Jest godzina dziesiąta, no a ja już widzę, że tutaj jest mnóstwo ludzi po prostu. Czytałam, że fajnie tutaj przyjść z samego rana, o poranku, najlepiej na wschód słońca, no ale niestety nie udało się <laughs> wstać, więc jeśli jesteście rannymi ptaszkami, no to na pewno warto tutaj przyjść wcześniej. Wchodzimy na most, on jest całkiem szeroki, bo z jednej strony widzimy trzy pasy dla samochodów, no i z drugiej to samo. Po środku mamy taki pas dla pieszych. Przeszłyśmy na drugą stronę mostu i tutaj aż tak dużo ludzi nie ma. Więc pewnie większość wchodzi, tylko robi zdjęcia i od razu wraca na Manhattan. Tutaj na Dumbo też jest bardzo popularny punkt widokowy właśnie na Manhattan Bridge. Więc ludzi nie aż tak dużo, no ale trochę też ich tutaj jest. Zaraz przy widoku na mosty jest też Time Out Market, który w sumie nie tak dawno został tu otwarty. Idziemy zobaczyć do środka. Na górze w tym budynku jest taki taras widokowy, więc fajnie, mega tutaj przyjść. Nie ma aż tak dużo ludzi, bo nie wszyscy też o tym miejscu wiedzą. No i porobić zdjęcia. Mega też ciekawą opcją zwiedzania Nowego Jorku jest lot helikopterem, tylko że no to kosztuje miliony, więc następnym razem. A tych helikopterów jest naprawdę sporo, tam leci kolejny. Jesteśmy na Out Market. Tutaj fajnie wjechać sobie na górę, no i zobaczyć piękny widok na dwa mosty. Widzimy z jednej strony most brukliński, z drugiej strony mamy Manhattan Bridge, a te mosty łączy, te dzielnice Manhattan z Brooklynem łączy rzeka East River. Jeśli chodzi o Brooklyn Bridge, czyli o most brukliński, no on powstał w dziewiętnastym wieku, jest w stylu neogotyckim, no naprawdę robi wrażenie, to jest taka ikona Nowego Jorku, więc no to na listę trzeba wpisać. Wjazd na górę jest darmowy, trzeba takie windy znaleźć, wsiąść i wjechać na piąte piętro. Tutaj dookoła też jest mnóstwo restauracji, więc można sobie wejść, zjeść jakiś obiad. My akurat nie jesteśmy głodni, jakąś kawę może poszukamy i lecimy dalej. Kawusia do ręki jest, jedziemy teraz na Chinatown, bierzemy metro. Ważne z takich rzeczy organizacyjnych, to nie można tutaj płacić kartą. Trzeba płacić kartą, nie można płacić gotówką. <laughs> My powoli opuszczamy Brooklyn, ale to, co chciałam wam powiedzieć, to wczoraj spotkałam się z moim kolegą, tutaj Nowojorczykiem, i on powiedział, że no Brooklyn teraz jest super na topie, żebym tam poszła, żebym tam zwiedziła ten, to, te, te, tą dzielnicę, a nie Manhattan, tak jak robią wszyscy. No ale jednak jestem tutaj na tydzień, przyjechałam z mamą, więc no trzeba zobaczyć najpierw te topowe atrakcje, które wszyscy znają. No a jak przyjadę tutaj następnym razem, no to na pewno zapuszczę się w takie miejsca mniej znane. Więc jak jesteście, przyjeżdżacie tutaj na dłużej, no to koniecznie też zastanówcie się właśnie, żeby ten Brooklyn zwiedzić, poznać trochę lepiej. Jesteśmy już na Chinatown, na Dolnym Manhattanie. Z takich ciekawostek, no na Manhattanie jest kilka Chinatown, ale to jest ten e, największy. E, on znajduje się też niedaleko Little Italy. E, no a teraz lecimy zjeść.
Ale pysznie wygląda.
Jesteśmy w chińskiej restauracji na Chinatown.
Z krewetkami to jest, zobacz.
O, super. Mamy zupkę, a zaraz przyjdą też pierożki.
Ale ta porcja jest ogromna. Myślę, że to dla więcej niż dla dwóch osób. Nalewam dla ciebie.
Wychodzimy, a tu przed wejściem kolejka do wejścia.
Jesteśmy teraz na Chinatown. Jeśli chcecie kupić jakieś pamiątki, no to podobno tutaj można zrobić to w najlepszych cenach. Tych sklepów jest naprawdę mnóstwo, więc i magnesy, jakieś bryloczki, no na pewno wszystko znajdziecie. Na Chinatown też jest królestwo podrób, podrobionych torebek, zegarków, wszystkiego. Więc jeśli Was to interesuje, to na pewno ktoś Was tutaj zaczepi, weźmie Was w kącik, no i pokaże całą swoją ofertę.
For New Yorkers.
We want to create a space that will be unparalleled.
No i jesteśmy. O. Jesteśmy już na górze. Mega, mega ekstra, super, serio. Mamo, jak ci się podoba?
Bardzo fajnie, Boże, jestem podekscytowana, super miejsce, w życiu nie byłam w takim miejscu.
<laughs> No i następna sala. Mamy piłki! Jesteśmy w Summit One Vanderbilt. No jest to taras widokowy, od niedawna otwarty w Nowym Jorku. No i moim zdaniem konieczny do zobaczenia. Świetna zabawa, świetny widok. No i my już jesteśmy tutaj półtorej godziny i wcale nam się tutaj nie nudzi. Taka sama historia jak z Top of the Rock, można tutaj przebywać tak długo, jak tylko chcemy. Udało nam się z pogodą, więc jesteśmy no przeszczęśliwe, że tak wszystko się skończyło. Ja kupiłam bilety przez internet, no i warto to zrobić, bo kolejki tutaj są naprawdę długie. To był jedyny wolny termin, jaki był dostępny na ten tydzień, bo tak z minimalnym tygodniem trzeba te bilety już kupić. Można to zrobić online albo przyjść tutaj na miejscu, ale jeśli macie kilka dni w Nowym Jorku, no to na pewno lepszą opcją jest zrobienie tego przez internet. Tak jak mówiłam, ja robiłam, ja bukowałam bilety wczoraj, no i to była jedyna dostępna godzina. Na drugim piętrze możemy zobaczyć pierwsze piętro od góry. Mnóstwo ludzi. W sumie dzisiejszy dzień jest pod hasłem mnóstwo ludzi. <laughs> Ale taka prawda. Tutaj są jeszcze takie okna, w których można zrobić sobie zdjęcia. Wciąż Już jesteśmy na drugim piętrze. No i tutaj mamy taką ścianę, na której też można robić zdjęcia. Tutaj odbijamy się w dole. W sumie całkiem ciekawe. Na trzecim piętrze mamy restaurację, kawiarnię z takim widokiem. Tutaj też widzimy jeden z ostatnio otwartych tarasów widokowych. I po tylu atrakcjach ludzie sobie siedzą, piją drineczka i odpoczywają. I ostatecznie jesteśmy na dziewięćdziesiątym trzecim piętrze. Właśnie skończyłyśmy naszą atrakcję. Polecamy mega e, wszystko od A do Z. Spędziłyśmy tam dwie godziny piętnaście minut. E, oczywiście można spędzić nawet cały dzień, e, ale myślę, że to jest taki optymalny e, czas. Idziemy dalej. E, teraz w planach mamy Central Park, bo jeszcze jest ładna pogoda, więc idziemy na spacer. Po drodze do Central Parku jeszcze zahaczamy o Apple'a, no bo chcę kupić zegarek. Mój już jest rozwalony, więc czas na zmianę. Tak wygląda sklep Apple'a w Nowym Jorku. Kupiłam sobie iWatcha osiem e, takiego koloru. Cieszę się bardzo. Ostatecznie nie udało nam się trafić na, do Central Parku. Mam nadzieję, że jutro to miejsce odwiedzimy. E, jak nie, znaczy nie, odwiedzimy. Teraz zmierzamy już powoli na stację. No i mam nadzieję, że zahaczymy o Grand Central Station, żeby zobaczyć tą sły-, ten słynny dworzec kolejowy. Udało nam się dotrzeć. Jesteśmy chyba na najsłynniejszej stacji kolejowej i nie tylko na świecie. Fajnie tutaj przyjść chociaż na chwilę, zobaczyć to miejsce, które znane jest no z tylu filmów, że no naprawdę warto. Podobno fajnie też jest w podziemiach, tam są fajne restauracje, no ale my teraz się już spieszymy na pociąg, więc może następnym razem tam zejdziemy.
I dotarłyśmy do Bryant Parku, miejsca, w którym właściwie rozpoczęłyśmy naszą przygodę z Nowym Jorkiem. Bardzo fajny park, mega. Można tutaj zaobserwować lokalnych mieszkańców w ciągu dnia jedzących sobie ciasteczko, pijących kawkę, więc mega takie fajne miejsce, żeby poobserwować trochę lokalne życie. Właściwie nie tylko rano, bo mamy godzinę no prawie dwudziestą, a tutaj tłumy, mnóstwo ludzi siedzących, rozmawiających, spędzających czas w takich pięknych okolicznościach. Jedno z moich ulubionych miejsc w Nowym Jorku. Każdy dzień kończy się mniej więcej takim wynikiem. Albo jeszcze lepszym. My już na dzisiaj się żegnamy. Miło spędziłyśmy dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że wy też weźmiecie, zobaczycie, co my tutaj robiłyśmy w tym Nowym Jorku. No i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dzisiaj był bardzo, a, y, bardzo intensywny dzień, ale było super fajnie, także pa pa!
Pa! Cześć, witam się z wami w kolejnym dniu z Nowego Jorku. Zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj znowu jest chłodniej. Jesteśmy czwarty dzień tutaj na miejscu. Pierwszego dnia było dwadzieścia stopni, słońce. Następnego dnia padał deszcz, było dziesięć stopni, była mrzawka i było okropnie. Wczoraj dwadzieścia pięć stopni i znowu słońce, no a dzisiaj znowu troszkę gorsza pogoda, więc ta pogoda w Nowym Jorku na pewno jest zmienna i trzeba być na nią przygotowanym i wcale nie wierzyć pogodzie w telefonie. Dzisiejszy dzień zaczynamy od szyszki, którą widzimy z tyłu. Ciekawy budynek. Kiedyś było można do niego wejść do środka, oglądać, zobaczyć, przejść się. Niestety no, wiele osób popełniało samobójstwo w tym miejscu, więc obiekt ten został zamknięty dla zwiedzających. Później pójdziemy sobie na spacer High Line, aż dojdziemy do Chelsea, pójdziemy na Chelsea Market, no i to wszystko też Wam pokażę. No i w planach mam dzisiaj też Central Park, o którym wczoraj Wam mówiłam. Zaczynamy dzień. Do Vessel można wejść od środka i zobaczyć, jak ta wygląda. No naprawdę ciekawa architektura. Bardzo nowoczesne miejsce. Zaraz przy Vessel znajduje się też punkt, gdzie można kupić bilety na Edge. Zakładam, że można pewnie też to zrobić online. Znaczy pewnie na pewno my już nie idziemy, no bo dwa tarasy widokowe na tydzień, no to jest zdecydowanie wystarczająco. A jakbyśmy tutaj wróciły, no to wtedy byśmy, no może tą sprawę przemyślały. Przyszłyśmy na szybką kawkę i ciastko, bo jest tak zimno, wieje taki wiatr, że oh my god.
Wchodzimy na High Line. Tutaj mamy zasady. Na High Line nie ma zwierząt, nie ma picia. Jesteśmy właśnie na High Line, e, czyli takim parku położonym na wysokości. E, W najwyższych, e, najwyższych punktach e, sięga nawet dziesięć metrów e, nad e, ziemią, e, więc bardzo ładnie widać Manhattan właśnie z góry. E, Te ulice, no robi to naprawdę duże, duże wrażenie. E, Kiedyś w tym miejscu była linia kolejowa, e, West Side Line, e, która ciągnęła się właśnie przy, przez ten park, a w dwa tysiące dziewiątym roku e, zmienili to właśnie na park taki wiszący. E, Cały ten park ma około, e, ponad trochę dwa kilometry, e, więc idziemy teraz na spacer. E, Bardzo fajnie, dużo ludzi, dużo turystów, no bo to też jest jeden taki z punktów e, na mapie Nowego Jorku, no który trzeba zobaczyć. Tutaj mamy takie ławeczki, można sobie usiąść, posiedzieć, pooglądać ulicę. Mega. Prosto z High Line można zejść do Chelsea Market. No i właśnie to zrobimy. Jesteśmy w Chelsea Market, e, czyli takim konspekcie gastronomicznym. Są tu restauracje, bary, można przyjść fajnie na lunch właśnie po przejściu High Line, e, wpaść na obiad. E, My jeszcze nie jesteśmy głodne, więc lecimy dalej, e, ale no takie ciekawe miejsce. No i dobrze moja mama zauważyła, e, że mamy takie miejsca w Warszawie na przykład, czy Hala Koszyki, czy e, bro-, e, browary warszawskie. Jest takich miejsc już u nas też sporo, więc pewnie trochę od nich się uczymy. E, Teraz lecimy na spacer, pójdziemy do, pod apartament Carrie Bradshaw z Seksu w Wielkim Mieście, przejdziemy Soho, pójdziemy na Waszyngton Parku, e, aż do Little Italy, bo wczoraj nie zdążyłyśmy jeszcze, e, tego zobaczyć. Później wsiądziemy w metro i pojedziemy prosto do Central Park. Jesteśmy teraz e, na Greenwich. E, Tutaj jest zupełnie inaczej niż w centralny, na centralnym Manhattanie. Niska zabudowa, e, niskie budynki. E, Tak widać, że jest bardziej bogaty, no bo to jest jedna z takich e, najbardziej luksusowych e, miejsc na całym Manhattanie. Mamy słynne wejście do apartamentu. Kolejka ludzi, ale no wiadomo, nie można wchodzić, no bo jednak e, tutaj też mieszkają e, ludzie, e, więc jest zaznaczone, że no, jest to prywatny teren.
A po drodze do Washington Square szybki kawałek pizzy na drogę. Idziemy też do znanej takiej pizzerii, Joe's Pizza. Sporo ludzi przed, jedzą sobie, więc wchodzimy, kolejka jeszcze jest. Podobno warto, mama już próbowała. Bardzo dobra i świeża pizza na kawałki. Polecamy. Jesteśmy na Washington Square. Już na samym wejściu widzimy panów, panie grających w szachy. Można się dosiąść i pograć. Fajne rozwiązanie i fajne spędzanie czasu. Tutaj widać, że szachy są już gotowe. Ktoś się może dosiąść, przysiąść. No i można zagrać. Ja niestety w szachy grać nie umiem, więc no niestety nie dla mnie, ale dużo osób tutaj jest. Mega rozwiązanie. Wzięłyśmy takie, taki rower. Jedziemy. Ci panowie na rowerach no mogą was obwieźć po całym Central Parku. Uważam, że jest to spoko opcja, żeby zobaczyć najważniejsze rzeczy. Zawsze też coś opowiadają, powiedzą, może się czegoś dowiedzieć, więc no myślę, że polecam taką opcję. Ceny różne, trzeba się targować, ale naprawdę za rozsądną cenę można to zrobić. Ostatecznie dotarłyśmy do Central Parku. Słuchajcie, no jak tutaj się wchodzi, no to od razu słychać tylko ptaki, ta zieleń. No jeszcze nie jest aż tak zielono, bo wciąż to dopiero wszystko rozkwita, ale i tak jest wystarczająco zielono w porównaniu do tego miasta, które dookoła się znajduje. Za mną też drapacze chmur i to robi naprawdę duże wrażenie. <laughs> Więc no, cieszę się, że ostatecznie tutaj dotarłyśmy i to zobaczyłyśmy na własne e, oczy. Słuchajcie, no ja się już powoli z wami żegnam. E, dzięki, że oglądaliście te vlogi. E, mam nadzieję, że wam się trochę przydadzą, e, ale spokojnie, to nie ostatni vlog tutaj ze Stanów. E, znaczy, ostatni vlog ze Stanów, ale e, postanowiłam, że nagram wam taki filmik podsumowujący wyjazd. E, opowiem trochę i o kosztach, ile to wszystko kosztuje, Jak zorganizować taki wyjazd, gdzie najlepiej kupić bilety lotnicze, to wszystko zbiorę w jednym filmiku, żebyście mieli też taką pomocną, pomocną rzecz. A w komentarzu i do tego filmiku, i do tego pewnie co nagram, będzie też miejsca, które sobie wpisałam na listę konieczne do zobaczenia, szczególnie tutaj na Manhattanie, tak jak Wam mówiłam, no jestem tutaj za krótko, żeby inne dzielnice zwiedzać. My ze Stanów jeszcze nie jedziemy. Weekend spędzimy w gronie przyjaciół, w ich domu w New Jersey, dlatego że są święta wielkanocne. No i, no i tak spędzimy weekend, już nie będę wtedy nagrywać. Ja Was też zachęcam, żeby obserwować mnie na Instagramie, bo tam wszystko daję na bieżąco, czyli możecie zobaczyć, co się dzieje, chociaż fakt, że akurat vlog z Nowego Jorku wleci na kanał jeszcze wtedy, kiedy w tym Nowym Jorku jestem, ale tutaj Wam zostawiam oczywiście opis i zachęcam do, do obserwacji mnie na Instagramie. Tutaj też, jak Wam się filmik podobał, przydał, zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Koniec filmiku. Dziękuję mojej mamie za udział w filmie. Mamo, jak Ci się podobał Nowy Jork?
Super, super. Szczególnie z takim przewodnikiem, jak jesteś ty. Było wszystko zaplanowane, widziałyśmy naprawdę bardzo dużo, bardzo, bardzo intensywne cztery dni. Super przygoda, chciałabym to powtórzyć i jestem mega, mega zadowolona. Także było super.
No to super. Do zobaczenia. Pa!